Żeby taką kulturę zmienić, to ten Irańczyk musiałby się w Polsce urodzić, jedno, drugie, trzecie pokolenie i dopiero by się zmienił. A są to ludzie, którzy mają tą akurat kulturę zakorzenioną i tego nie zmienią. A jeżeli oni tu przyjadą, oni będą, nie będą chcieli się asymilować, no i po prostu będą swoje poglądy, swoją kulturę próbować tu wprowadzić, a my tego nie stolerujemy, no i będzie zgrzyt. Ja nie stoleruję tego. Przykro mi, ale nie. Nie mam osobiście do tych ludzi nic, ale gdy będą próbowali mi narzucić na moim podwórku swoją kulturę, za wszelką cenę wygonię, choćby nawet siłą.
No to teraz jeszcze wrócę na chwilę do polityki. Myślałeś o tym, żeby brać czynnie udział w polityce?
Nie jestem zainteresowany byciem posła. Mam z czego żyć, nie potrzebuję tej pensyjki. piętnaście tysięcy, nie wiem ile tam dokładnie jest, bo się tym nie interesowałem. Plus te diety, nie diety. Mam z czego żyć, prowadzę sobie firmę, wszystko. Ale oczywiście wypowiadam głośno swoje zdanie, żeby tym ludziom, którzy jeszcze lekcji nie odrobili, uświadomić, co się po prostu dzieje. Niektórzy siedzą sobie przed tym komputerem, pierdzą w stołek i myślą, że samo się coś zrobi. Myślą, że ja sobie pierdzę w materac lub pierdzę sobie w fotel, przychodzę na salę i kondycja przychodzi, umiejętności same przychodzą, samo nic nie przychodzi. Jeżeli nic nie zrobimy, samo nic nie przyjdzie. Jeżeli będziemy siedzieli i tylko mówimy, a ja nie pójdę, bo to, to i tak nic nie zmieni. No to ja nie pójdę na trening, bo i tak nie wygram. Z takim myśleniem to od razu idzie powieś.
Ale wiesz, Mariusz, yy, kilku sportowców już próbowało się mieszać w politykę z marnym skutkiem. Generalnie yy, fani nie lubią czegoś takiego. Nie myślisz, że stracisz na popularności, yy, poruszając takie, nie wiem, kontrowersyjne tematy, czy brnąc w tematy polityczne?
Mam głęboko w nosie to, jeżeli widzę naocznie, jeżeli widzę złodzieja, że on kradnie, nie mam zdjęcia tylko, nie mam dowodów, w sądzie nic nie zrobię, to mam się przyglądać temu? No nie potrzeba daleko szukać. Inaczej tego nie określimy. Złodzieje biorą diety kilometrowe, tysiąc pięćset złotych. Jest to z twojej kieszeni jeden grosz, z twojej, z każdego jednego z nas. I on sobie kupuje bilecik za trzysta złotych i on mówi, że nic się nie dzieje. To co on robi? U mnie pracownik bierze na przykład dietę na wyjazd, on nie jedzie, zabiera na mi te pieniądze. Co on robi? Kradnie, ewidentnie kradnie. No i właśnie tacy panowie, takich panów jest bardzo dużo w naszym Sejmie, no i centralnie nazywamy ich złodziejami, a oczywiście nikt mówi, nic się nie stało, nic się nie stało, bo, bo to tylko jeden grosik. Właśnie to są miliony, miliardy, które uciekają, albo polityka nasza. To jest biznes. Założyłem sobie biznes, wydałem sto milionów. Zarobiłem z, pięć, zarobiłem z tego biznesu czterdzieści milionów, czy pięćdziesiąt. czterdzieści jest na minusie, to jest biznes? No tak nasi politycy właśnie robią. sto milionów wyjmują na biznes, zarabiają pięćdziesiąt, pięćdziesiąt na minusie. Jeżeli to są gospodarze nasi, to ja dziękuję za taką politykę.
To na dobrą sprawę wychodzi, e, że dobrze, że e, zaangażowałeś się politycznie, bo <laughs> dzięki tobie wiele osób przejrzy na oczy. Można tak przypuszczać.
Na pewno jakaś rzesza ludzi, którzy nie interesowali się tym, yy, środowisko bardziej sportowe. Widzę, jaki odzew jest. Mówią, Mariusz, dobrze, że o tym mówisz, bo niektórzy o tym nie wiedzieli, przez to, że nie wchodzili na strony jakieś polityczne, czy powiedzmy yy, polityka kropka p l, czy różne.
Generalnie nie interesują się polityką.
Nie interesowało, ale widzą to, co ja piszę na swoim, na swoim portalu, no i oni to czytają, jaka jest manipulacja, bo widzę, że jest manipulacja. Jest, powiedzmy, cały wywiad, tak jak my dzisiaj tutaj robimy, ty tniesz ten wywiad, pokazujesz to, co jest tobie wygodne, a że ja dopowiem dalej, to ty już tego nie pokazujesz, bo tobie jest po prostu nie na rękę z tym.
Umówmy się, pokażę wszystko.
Ty akurat jest, nie jesteś związany z polityką, nie jesteś z żadną partią związany, więc tobie to jest obojętne to. Ale niektórym mediom nie jest to obojętne, no i jest jak jest. A ja mówię głośno swoje zdanie, nie chcę wchodzić na wiejską, tyle ile mogę uświadomię.
Dzięki wielkie.
Dziękuję.